Wszystko się zaczęło w zoo. Oto właśnie nad tym klombem słoń rozgląda się wesoło, podziwiając własną trąbę. No i śpiewał pełen szczęścia, rad, że taką trąbę ma. Pieśń radosną w kilku częściach, którą ułożyłem ja.
Pan Walenty ma różne talenty, ale tej piosenki nie ułożył pan Walenty. Tylko ja sam ją osobiście ułożyłem, a pan, panie Walenty, niech już teraz nic nie mówi, tylko niech pan zmiata.
Zmiatam, zmiatam, przecież pan widzi, panie słoniu, że zmiatam.
Wobec tego teraz będzie piosenka. Tytuł tej piosenki jest bardzo ładny. Moja trąba, a piosenka jest jeszcze ładniejsza, bo to jest piosenka o mojej trąbie. Moja trąba jest wspaniała, najwspanialsza z wszystkich trąb. Mogę z trąby zrobić prysznic, mogę nią podlewać klomb. Moja trąba jest cudowna, trąba bomba, istny cud. A kto tego nie dostrzega, głupi jest jak lewy but. Jak lewy, jak but prawy i jak kapuściany płot. Bo ta trąba, bomba, trąba jest najlepsza z wszystkich trąb.
Wydarzeniem artystycznym w Kolnie było przedstawienie bajki muzycznej Orkiestra w ZOO. W spektaklu wystąpiły dzieci z Teatru Muzycznego i grupy Rytmobalerinka, działających w Kolneńskim Ośrodku Kultury.
Moja rola to ekspedientka, która podaje słoniowi różne instrumenty i pomaga mu w wybraniu tych instrumentów, i bo słoń nie wie, który wybrać, bo ma łapy zamiast rąk i właśnie ja mu podaję te instrumenty i wybieram.
Jestem słoniem, nie mogę grać na, instrument, na instrumentach i mam problem, ale małpiszony i ekspedientka pomagają mi wybrać.
Jestem dozorcą, który pilnuje tego całego zoo i na początku występuję właśnie w tej roli, że mówię, że tam się przepcha- przechwalam, że mam, że wymyśliłem piosenki jakieś tam, tą piosenkę.
Chociaż głowa jest słoniowa, od myślenia Mnie głowa, a ja przecież i bez tego głowę strasznie wielką mam. Nogi bolą mnie okropnie, niech to wszystko małpa kopnie. Nie wiedziałem, że z tym będzie, że z tym będzie taki tam.
Dziecięcy spektakl muzyczny to znaczące przedsięwzięcie sceniczne i organizacyjne.
Przygotowaliśmy taką bajkę, która, która jakby zamiarem jest rozbawienie publiczności, ale, ale również też zachęcenie do, do tego, aby częściej, coraz częściej i coraz liczniej odwiedzali też naszą, nasz ośrodek i naszą salę widowiskową.
Udział w spektaklu to okazja do prezentacji talentu i umiejętności scenicznych.
Weź chusteczkę, łzy obetrzyj. Grać nie możesz? Tak, to prawda. Lecz mam pomysł znacznie lepszy. Możesz zostać dyrygentem i założyć zespół w zoo.
Mogę zostać dyrygentem? Jejku, jak mi jest wesoło! Mogę zostać dyrygentem! Jejku, mogę zostać dyrygentem! Woo! Czy słyszałeś, Małpiszonie? Ty zostaniesz dyrygentem, a ja zagram na puzonie. Mam gitarę. Ja mam bęben! A ja będę grać na flecie! I w ten sposób, proszę Państwa, już orkiestra jest w komplecie!